Szczęść Boże. Zbliża się Wszystkich Świętych. Chciałbym trochę opowiedzieć o jednym ze świętych, może mniej znanym, ale wartym do tego, żeby o nim pamiętać. Święty prorok Eliasz to jest ikona, która przedstawia jedną ze scen opisywanych w drugiej Księdze Królewskiej. Dlaczego prorok Eliasz? Jest znany z różnych wydarzeń. Zmagania się z prorokami, obcych religii, cudów, które czynił w ziemi w cza- za czasów króla Achaza, Achaba. To jest scena, gdzie jest wzięty do nieba. Oddaje swój płaszcz dla ucznia, dla Elizeusza, a sam w wozie ognistym jest wzięty do nieba. To jest ikona, przedstawienie, które opowiada tak naprawdę o dobrej śmierci. Śmierci, kiedy Bóg jest uwielbiony we wszystkim. Polecam proroka Eliasza, polecam przypomnieć sobie jego postać, modlić się też za jego wstawiennictwem. Warto. Szczęść Boże.
Duchu Święty, tchnienie Ojca, dawco życia. Duchu Święty, źródło wody żywej w nas.
Tak pragniemy Ciebie, Panie, jak spękana ziemia deszczu, jak pustynia kropli wody, Duchu przyjdź. Tak pragniemy Ciebie, Panie, jak spękana ziemia deszczu, jak pustynia kropli wody, Duchu przyjdź. Duchu Święty, Tyś mądrością niezmierzoną. Duchu Święty, Ty oświecasz drogi nam i prowadzisz nas do domu, gdzie mieszkanie przed wiekami przygotował dla nas Ojciec. Duchu przyjdź i prowadzisz nas do domu, gdzie mieszkanie przed wiekami przygotował dla nas Ojciec. Duchu przyjdź. Prowadź nas, prowadź nas, prowadź nas, prowadź nas.